No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Dziś mam dla Ciebie świetny, aromatyczny przepis na kalafior z jajkiem w sosie pomidorowym z nutą imbiru. Pyszne, aromatyczne, pożywne. Zapraszam do kuchni, działamy. Tutaj mam różyczki z jednego kalafiora, jedna cebula, cztery mniejsze ząbki czosnku, pięć gramów świeżego imbiru, już go obrałam, sto pięćdziesiąt mililitrów passaty pomidorowej, pięć jajek, po dwie garści pietruszki i koperku, łyżka masła klarowanego, sól i pieprz do smaku. Posiekam sobie cebulę, w kostkę oczywiście. Pod patelnią podpalam gaz, wrzucam masło i czekam, aż mi się rozpuści. Wrzucam cebulę. Będę ją chwilę smażyć, aż się delikatnie zeszkli. I teraz w międzyczasie, jak mi się smaży cebula, pokroję sobie czosnek na takie mniejsze kawałki. Jak nie masz małych ząbków czosnku, dodaj po prostu dwa duże. I teraz jeszcze pokroję sobie kalafior na takie też mniejsze kawałki. Czosnek przerzucę tutaj do miseczki. I już kroję ostatni kawałek kalafiora. Teraz wrzucam czosnek i podsmażam chwilę. Tak z pół minuty, nie dłużej. Teraz zetrę imbir. Takiej pikanterii tutaj doda ten imbir. Teraz wsypię paprykę, taką większą szczyptę soli i większą szczyptę pieprzu też. Wymieszam. Teraz wlewam passatę i smażę chwilkę. Teraz wrzucam kalafior I widzę, że jest gęste, więc myślę, że doleję troszkę wody, żeby ten kalafior tutaj się troszkę podgotował i był miękki. Więc wlewam sto pięćdziesiąt mililitrów jeszcze wody i będę ten kalafior mój gotować przez jakieś dziesięć minut, może piętnaście. Zobaczę, sprawdzę, kiedy już będzie w miarę fajnie miękki. Patelnię przykrywam i zmniejszam gaz. Teraz jak mi się już smaży kalafior, pokroję sobie koperek i natkę pietruszki. Ok. Co jakiś czas kalafior przemieszam. Mój kalafior jest delikatnie jeszcze chrupiący. Jeżeli chcesz, żeby był bardziej miękki, po prostu dłużej go smaż, czy też gotuj, ale tutaj już mi się na początku się gotował, bo było więcej wody, a teraz mi powiedziało, że się delikatnie smaży. I teraz wbijam jajka. I jeszcze jedno. Ok. Troszkę zwiększę gaz. Troszeczkę wsypię na jajka soli i pieprzu. Tak niedużo, bo całość już jest przyprawiona i to tak całkiem dobrze. Taki wyrazisty smak ma. I teraz posypię natką i koperkiem. Przykrywam i czekam, aż mi się białka zetną. Po pięciu minutach wyłączam gaz, białko mi się świetnie ścięło i można nakładać. Kalafior już mam gotowy. Tak jak widzisz, przygotowuję się go bardzo szybko. Polecam, wypróbuj w swojej kuchni i daj znać w komentarzu, czy Ci smakował. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dania to skarb, z każdym kęsem radość w sercu mam. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, keto to magia, radość i siła, co dzień cię wspiera. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, tańcz w słońca promieniach. Keto to szczęście, z nim dojdziesz do celu.